Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z Unturned Yukon. Dzisiaj questy, tak. Ach, te questy. Headlampa mi też zombie drobno, ale to niepotrzebne. Mamy nasiona, truskawki. Jeszcze sobie weźmiemy wszystkie tutaj. Trochę mało. Not gonna lie, troszeczkę mało było. Wczoraj było więcej. Wczoraj. Ser, ser mamy. Kanapkę zrobimy. Dobra, dzisiaj dużo questów będzie. Mm. Em, Mamy dwanaście. Jeden już mamy zrobiony. Eee, tu musimy znaleźć Biohazard Huda, dwa waksiny, Purification Tablets i chemikalia. Tu jeszcze jakieś tam resources trzeba. To s- od tego zaczniemy jak najbardziej. Szybki, szybciutko do militar, do wieżyczki. Włazimy na górę, zobaczymy, co będzie. O Jezu, biegacz! O ty. Ale jestem dobry. Drapnął coś, nie drapnął nic, no. Dobra, mój nóż jeszcze żyje. Pamiętajcie. Nóż zawsze. A. Super, jestem bardzo ucieszony, że akurat. Tylko nie chcę. No weźcie się. Dobra, idealnie. On to przetrwał! Bo ja nie trafiłem, mam. W końcu! No ten się zapalił, no! Uuu. siedemdziesiąt helfa. O, się weźmie. Witaminy to s- zawsze. O, weapons closet. Nie, nie ma w nim nic. Cough syrup. No biopod, tylko coś lepszego. Nie ma nic. No bank to też jest O P miejscówka, ale nerf dostał, bank dostał nerfa. Czekaj, to jest duży? Nie, dobra, to jest normalne, bo to. No.
Niezdecydowany. O ty. Pa jaki niezdecydowany. Łazi, łazi se w kółko. Kolejny zaraz do mnie przyjdzie. Jak ja tu byłem, to kurde legendarną broń znalazłem. C. Potężny nerw. Może, może coś się uda na tym. Tutaj może. Dajcie, dajcie coś dobrego. Gaz maskę mi dajcie. Albo Biohazard Hooda. Eagle Fire jest. Tylko którego pierwszego zaatakować? Acida czy Sprintera? Wolę tego, bo to... Bo on, no widzicie, patrzcie, ma tą maś. Ma tą maś, ten... Muszę czekać, aż to się... No widzicie. Super, Eagle Fire z dziesięcioma procentami, ale siedem z, z magazynkiem. Super. Jestem ucieszony, super się cieszę. Dodamy sobie Biopoda, na pewno go weźmiemy. Mam do niego skina przecież. Kto by go nie wziął? Dobra, uciekamy stąd, bo już... A nie, bo my jeszcze musimy do tego... Tamtą stronę. No to one. I jeszcze jest zombie płonący. Mamy ten tajemniczy kontener. No i tutaj też totalne rozczarowanie. Ja nie mogę, no nie ma nic dobrego w tym mieście, tylko zombie. Dobra. Biegniemy tam, gdzie mieliśmy biegnąć, tylko muszę jakoś tego zombie ominąć i te głupie wilki idą w naszą stronę. Gdzie ja zahaczyłem? Dobra, pod... na szczęście ja zahaczyłem po drugiej stronie miasta, więc git będzie. Dzisiaj jeszcze odwiedzimy sobie Off Limits i rozwalony statek. Właśnie na rozwalony statek pojedziemy właśnie. Prosto! Tylko mu... Dobra, sprawdzę tam z dwa kontenery tak, żeby mega zombie nie, nie... Żeby nie zaalarmować mega zombiaka. Wychodzimy. Najwyżej to będziemy uciekać. Dobra, przestraszyłem się leciutko.
Viper wyleciała, dobra, nieważne. Viper Strip. I uciekamy. Czy ten zombie wygląda jak mega zombie? Nie, tam. To normalny zombie. Nie ma co się bać. Dobra. Beret jest taki legendarna rzecz. To mówią, każda legendarna rzecz jest warta. Nawet jak to jest kupa. Jest rzadkości legendarną. O, w ogóle Vipera dropnął, a ja nie zauważyłem. Wróć tu, kurde. Więc jesteśmy off limits. A jakie zygzaki robią te jelenie. Dobra. Jesteśmy. Widzę już zombie. Ale ja tym jeleniom nie dam żyć. Dobra, sprinter. Oby nie flanker jeden z tych. Żeby nie był. No, a głupi jeleń. Zabijemy go chyba. O, mięso, o, mięso, mięso. Nie mamy miejsca na mięso. Mięso. To musimy coś wywalić. Czy w końcu możemy z nim pogadać? Nie możemy z nim pogadać. Morfina niepotrzebna nam jest. Bloodbag potrzebny. Scorpion siedem Helmet. Ile to daje? dwadzieścia pięć armora, a mój? piętnaście. O, ale lepsze, to jest lepsze. Notka jest. Dobra, nie będę. A nie, przeczytajmy sobie. Dobra, nie, nie będę czytać. A może, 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 tak. Scorpion siedem Vest czterdzieści armora. Mam sprawdzać, czy nie? Dobra, sprawdźmy. trzydzieści armora, to lepsze. Może troszeczkę więcej miejsca ma. Ale kto tam by oceniał? Może coś z zombie dropnie. Nic tu nie ma. Dobra. No nie ma tu nic. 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 Nawet kurczę, czegoś dobrego. Czy nie mówię, że ma być dobre, ale w jednym sensie tak ma być.
Aj, nie, nie, nie! Dobra, zabij go. Kill him. <gasps> Filtr! Jedziemy, jazda do domu. Ju, na lodzie wjazd. Więc ja myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!